Cześć, witam Was w sobotę. Rozpoczynamy kolejnego vloga. Będzie on się składał bodajże z kilku najbliższych dni. Zobaczymy ilu, bo ciężko powiedzieć, jak mi to nagrywanie pójdzie. Ja się już ogarnęłam i zaraz biorę się do roboty. Chociaż w sumie powiem szczerze, we czwartek jak wróciłam z pracy, wysprzątaliśmy tak naprawdę od A do Z cały dom, bo no, mówiłam Wam w poprzednim vlogu, że mamy taki mini remont, w zasadzie zmieniali nam instalację, więc wiecie, było kute w każdej ścianie, także syf ogromny, więc sprzątaliśmy no tak gruntownie i w sumie dzisiaj mamy spokój, jeżeli chodzi o porządki. Mam parę jedynie rzeczy jeszcze do zrobienia, więc zaraz się za to wezmę. No i dzisiaj ogólnie chciałam sobie wymalować paznokcie, bo ja zazwyczaj robię tak, że w jeden dzień ściągam, później tak na raty sobie gdzieś tam odsuwam skórki, gdzieś tam piłuję i w zasadzie tak po 3-4 dniach robię dopiero nowe. Wiem, że one się nie zregenerują przez ten czas, bo jednak no do tego by trzeba było gdzieś z pół roku, żeby paznokieć odrósł na nowo. Więc mi nie chodzi bardziej o regenerację, a o taki odpoczynek dla nich, z tego względu, że no jak już pewnie wiecie, ja jestem uczulona na hybrydy i mówię o tym często, ale właśnie też przez to może jestem tak bardziej ostrożniejsza, żeby nie od razu po ściąganiu robić nowe, dlatego że one są wtedy takie, nie wiem jak to określić, ale takie bardzo delikatne, a wystarczy kilka dni i one jakby wracają do swojej normalności. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No po prostu tak mówiąc po polsku, no to po ściągnięciu są mięciutkie bardzo, a teraz już minęło, kiedy ja ściągałam, nie wiem, w poniedziałek, we wtorek i minęło parę dni i one są już twarde, więc myślę, że spoko. Chociaż też zdarzało mi się, że robiłam od razu po ściągnięciu, ale to wszystko w zależności jak mam czas i jak sobie to tam wszystko rozplanuję. Staram się raczej robić te kilka dni przerwy pomiędzy założeniem nowej hybrydy, no bo moje paznokcie chyba właśnie to lubią, <laughs> tak mi się wydaje. A jak zrobię od razu po ściągnięciu, to faktycznie czuję takie dziwne, ciepłe te paznokcie. No nie umiem Wam tego inaczej opisać, ale faktycznie widzę różnicę, więc wolę robić w ten sposób, jaki sobie tam gdzieś wypracowałam. Tyle jeżeli chodzi o wstęp i lecimy dalej z tym dniem. Oho, nieperfekcyjna pani domu nie podlała w ogóle swoich <laughs> roślinek w tym tygodniu. Ostatni raz chyba w czwartek tydzień temu, także czas najwyższy nadrobić. I tutaj jeszcze do tego pojemniczka.
Mądra ja, pochlapałam całą kamerę, ale powiem Wam szczerze, że nawet nie sądziłam, że obiektyw jest tak brudny. Mam nadzieję, że wcześniej tego nie było widać, jak się do Was odzywałam, bo słabo, naprawdę słabo, ale teraz jest tak czyściutki, że pewnie znów widać każdą moją <laughs> niedoskonałość na twarzy. Dobra, idę dalej robić prysznicę. Zdjęcia na Insta zrobione, zaraz wszystko będę tam ogarniać i myślę, że dzisiaj już wystartuje właśnie rozdanie, bo będzie po raz pierwszy, odkąd działam w sieci, u mnie rozdanie Back to school. Czegoś takiego jeszcze nie robiłam. Natomiast nie będzie się ono odbywać tutaj na kanale, tylko na moim Instagramie, ale link macie w opisie filmu, więc myślę, że to nie będzie problem. Natomiast tutaj również chciałabym Wam pokazać, co będzie do wygrania. W zasadzie co już jest, bo konkurs wystartował, więc pierwsza rzecz to taka tablica motywacyjna. Myślę, że coś fajnego na rozpoczęcie nowego roku szkolnego, żeby się właśnie zorganizować. Tutaj są takie karteczki odrywane i macie rozpiskę całego tygodnia, a niżej są naklejki, super średnio do poprawy i po każdym dniu oceniacie, ile daliście z siebie, jeżeli chodzi o temat nauki, zachowania, sprzątania pokoju, domowych obowiązków czy innych obowiązków. I tych naklejek też jest tutaj dużo. Do kompletu taki zeszycik w kratkę, on jest chyba na 60 stron. Teraz takie karteczki samoprzylepne i zakładki indeksujące. I tutaj macie w zestawie, czekajcie, karteczki samoprzylepne 2 wzory, a zakładki indeksujące 5 wzorów. Coś takiego i tam więcej jest tych, o tutaj zakładek, a tutaj te dwie. Ja nie będę tego otwierać, żeby Wam tam dokładnie pokazywać, no bo nie chcę jakby tego ruszać. No ale coś takiego. Ostatnia rzecz to ten przepiękny piórniczek. Już Wam pokażę w środku. Myślę, że jest na tyle pojemny, że zmieści wszystko, co tam potrzebujecie z takich podstawowych rzeczy. Że wszystko jest różowe, zrobiłam to celowo, ponieważ jak zobaczyłam tą tablicę motywacyjną, to stwierdziłam, że do niej jakby dobieram całą resztę, żeby to wszystko ładnie ze sobą grało. Był taki zestaw, ale to nie oznacza, że chłopcy nie mogą brać tutaj udziału, ponieważ możecie dla swoich koleżanek coś takiego wygrać. Także zapraszam do Instagrama, link macie w opisie. Odgłosy, bo tutaj się cały czas dzieje, ale po tym remoncie biorę właśnie, będę zmieniać po remoncie, no można tak <laughs> powiedzieć, nie chcę mi się już tego tłumaczyć, ja to tak nazywam. Biorę wszystko do prania, pościel, narzutę, bo to jednak wszystko zakurzone na maksa. Pościel zmieniłam, ściągnęłam też poszewki, zaraz wrzucę do prania i idę jeszcze rozczesać dywan, bo wczoraj właśnie wypraliśmy, więc muszę teraz ogarnąć temat. <laughs> I po raz kolejny robię ten zdrowy skyrnik, nie sernik. Teraz na razie tutaj jedną galaretkę sobie zrobiłam, w sensie no czekam, aż mi ostygnie i wtedy połączę właśnie z jogurtem ten skyr. Mam dwa duże, więc je tutaj włożę, wszystko wymieszam. Na spód chcę dać te herbatniki, w sensie no biszkopty, bo wszystko będę robić w takiej tortownicy, więc najpierw położę biszkopty, później z galaretką ten połączony skyrnik i to wszystko zastygnie w lodówce, a na sam koniec znów rozrobię galaretkę kolejną też truskawkową i zaleję na wierzch. Myślę, że będzie spoko, może znajdę na ogrodzie jakieś jeszcze borówki czy coś, to posypię, no zobaczymy. Muszę tutaj tą tortownicę chyba wyłożyć taką folią, żeby właśnie nie przeszło tym metalem, ale to już zrobię za chwilę, jak no, ostygnie mi ta galaretka. Wyłożyłam już tutaj te biszkopty. Galaretka już prawie ostudzona, więc będę dodawać dwa takie ostrość, takie duże skyry. Robię właśnie hybrydy i dzisiaj używam tej bazy niebudującej, a właśnie takiej najzwyklejszej. Ona ma taką konsystencję, o, jak widzicie, jest bardziej wodnista, ale też no nie jakoś bardzo. Natomiast zdecydowanie lepiej mi się nią pracuje. Dodatkowo tworzyłam sobie tutaj swój własny kolor. Mam trochę za ciemny fiolet i trochę za jasny fiolet. Tutaj sobie maźnęłam tą plumerią. Gdzie ona jest? Tylko ja mam właśnie ten klasyczny lakier. I tworzyłam właśnie hybrydę w tym samym odcieniu. Myślę, że w sumie spoko mi wyszło. Zrobiłam sobie właśnie prawą rękę i powiem Wam, że nie miałam z tym żadnego problemu. Na tej bazie ekstra się maluje. I ja tym razem zrobiłam w ten sposób, że dałam jedną warstwę bazy, proszek akrylowy z Indigo i drugą warstwę bazy, ale ona ma taką fajną konsystencję, że naprawdę później nie ma problemu, żeby nałożyć kolor. Nic nie zjeżdża, więc no jest super. Robię teraz lewą i pokażę Wam później cały efekt końcowy, ale naprawdę no nawet nigdzie mi się tam nie wyjechało na skórki, no ekstra. Okej, ja już obie ręce mam skończone i jestem naprawdę bardzo zadowolona z efektu końcowego. Wyszło moim zdaniem super, kolor jest przepiękny. No i dodatkowo bardzo dobrze mi się malowało na tej bazie, tak jak Wam mówiłam, więc polecam jednak tą zwykłą. Mówię o tej, o serii Gelike, bo wcześniej miałam tą budującą. Ja mam w kolorku Milky Rose, ale no mi się ciężko nią pracuje. Na samej sobie to jest tragedia, zwłaszcza że ta baza też mi zjeżdżała po bokach, ale no ta jest ekstra, więc zwykła jak najbardziej. Idę tutaj na krzaczorki.
Poszukać jeszcze jakichś resztek boróweczek, bo bym właśnie dołożyła do tego skyrnika. Także już coś zbieramy. Przyniosłam sobie tutaj taki zacny pojemniczek. Dobra, to mi już zastygło. No ja planowałam, że będzie po prostu spód biszkoptowy, a na to jakby taka warstwa tego skyrnika, ale niestety biszkopty po prostu wypłynęły do góry, niemniej jednak nie przeszkadza to aż tak bardzo, bo zaraz zalejemy to galaretką, a tutaj wysypię borówki, które przed chwilą uzbierałam i już je umyłam. I jeszcze byliśmy w Lidlu, więc kupiłam malinki. Dzień dobry. Co tam? Gdzie jest Kuba? I tak się złożyło, że mamy już poniedziałek. Wczoraj nic nie nagrywałam. Dzisiaj już byłam na skrzypcach, wróciłam. No i chyba zabiorę się zaraz za robienie zdjęć, bo znaczy zdjęć ubrań, bo mam bardzo dużo ich na sprzedaż. Gdzieś mi się tam kumulowało, odkładałam do jednego takiego worka wielkiego z Ikei. No i jest tego dosyć sporo, także chyba właśnie porobię zdjęcia i wystawię na Vinted. To Wam na pewno w tym vlogu zostawię w opisie właśnie link tam do mnie. Jeżeli będziecie czymś zainteresowani, no to jak najbardziej zachęcam do zakupów. Jeszcze tutaj w szafie parę rzeczy znalazłam, mianowicie spódnicę skórzaną, takie spodnie ala właśnie skórzane, jedne krótkie spodenki, tu jakąś koszulę, którą stwierdziłam, że też już nie będę chodzić, ona jest chyba z H&M-u. I mam też takie spodnie w kantkę z Bershki, ja miałam dwie pary. No jak widzicie, jest tego bardzo dużo, jest płaszcz, nawet kurtka, muszę kuknąć co tam dalej, spodnie jedne z Levisa, spódniczka, no zaraz zrobię zdjęcia i wstawiam. Jeden ze smaczków, proszę bardzo, oto bluza z Adidasa. Chodzona bardzo mało razy. Tu z tyłu logo jest w nienaruszonym stanie. Także zachęcam Was, w opisie macie link do mojego konta na Vinted i może akurat coś się Wam spodoba. No, mam tutaj sporo naprawdę zdjęć. Teraz muszę się zabrać za to, żeby porobić takie chyba kolaże. Nie wiem, jak to jeszcze uchwycę, z której strony, ale mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się właśnie to wszystko powstawiać. Muszę sobie jeszcze powyceniać, ale to na pewno nie będą jakieś wygórowane kwoty. Muszę się tego po prostu pozbyć, bo tylko no, miejsce mi po prostu zabiera. Ok, to w takim razie na zakończenie tego vloga taka przypominajka. Pierwsza rzecz to konkurs Back to School jest już na, chciałam powiedzieć kanale, na Instagramie. Tutaj to zdjęcie. Oznaczyć w komentarzu minimum 3 osoby, oczywiście można więcej. Tak samo jeżeli chodzi o ilość komentarzy, jest dowolna. Musicie obserwować mój profil, czyli właśnie Lusiak, i polubić ten post. Tyle, a ja właśnie, no tutaj konkurs trwa do 6, więc ja tak 7 pewnie zrobię znów losowanie. Będzie to się odbywać na takiej samej zasadzie jak podczas ostatniego konkursu, który też na Instagramie był. Po prostu nagrywałam Wam w programie ekran i losowałam zwycięzcę. To czym więcej komentarzy zostawicie, tym lepiej, z tego względu, że wtedy jest większa szansa, że akurat Was wylosuję i zwyciężycie. Ale pilnujcie też sobie tego, żeby wszystkie te punkciki, które tutaj są, spełnić. Z tego względu, że jak był no, tamten konkurs, no to najpierw wylosowałam zupełnie kogoś innego, ale okazało się, że mnie nie obserwuje. Druga osoba chyba wtedy wyszła, że znów nie polubiła posta, więc to wszystko musi być i jak wylosuję, to właśnie najpierw sprawdzam, czy faktycznie ta osoba no, spełniła zasady konkursu. A drugie jeszcze ogłoszenia to na Vinted pojawiło się sporo ubrań do sprzedania. Tutaj są ceny, mi się wydaje, że niskie, ale jeżeli ktoś chciałby się ze mną targować, to też myślę, że nie będzie problemu. Być może jakoś się dogadamy. Także zapraszam Was. Link będziecie mieć w opisie filmu. Link także jest teraz na Instagramie, choć pewnie zaraz zniknie z tego względu, że jak wstawiam nowy film, no to tam właśnie link zmieniam. Ale tutaj w opisie filmu będzie link bezpośredni do mojego konta, także zapraszam, zachęcam. No i co? To tyle.